Witam serdecznie. Proszę zobaczyć, jak można rozwiązać takie zadanie. Paczka 100 sztuk czekolad kosztuje 328 zł. Ile kosztuje jedna czekolada? Więc tak, wiemy, że 100 sztuk kosztuje 328. Żeby się dowiedzieć, ile kosztuje jedna czekolada, to tą liczbę podzielimy po prostu na 100. I tak, przepiszę sobie 328. Liczba 328 nie ma przecinka, więc ten przecinek w domyśle wstawiam sobie na koniec. I przy dzieleniu przez 100 ten przecinek przesunę o ile cyfr do przodu. O dwie cyfry, ponieważ liczba 100 ma dwa zera, więc o dwie cyfry do przodu, przecinek będzie tutaj i już mogę podać odpowiedź. Jedna czekolada kosztuje 3 zł i 28 groszy. Dziękuję bardzo i życzę miłego dnia.